No cześć, cześć. Witajcie, witajcie, tu Ropek, wszystkich serdecznie witam, dinozaurów i wszystkich innych, którzy chcą grać. Którzy chcą grać, którzy chcą wędrować, którzy chcą się bawić. Pokrótce, pokrótce. Ostatnio byłem na stacji Czarna, tak, musiałem tam przebrnąć przez tę stację, była opanowana przez faszystów. Jakoś mi się udało. Ulmana widziałem tylko przez chwilkę. To jest ten, który nas tam kiedyś w którymś odcinku razem z Pawłem uratował. Pawła już nie ma, biedaka. Mutanty go zabiły, te potwory, tam jak jechaliśmy drezyną. Ulmana widziałem tylko przez chwilę, tyle mi tylko powiedział, że mam się sam przekradać przez Czarną. No jakoś się przekradłem, dobra. Teraz z tego co wiem, będziemy w Polisie wreszcie. Polis, wiadomo, miasto. Tam się pewno dużo spraw wyjawi, bo jak na razie to cały czas dążyłem właśnie do tego Polisu, do jakiegoś tam enigmatycznego młynarza, którego nam kazał szukać Hunter. No cóż, zobaczymy, jak to się rozwinie. Aha, muszę wam tylko jeszcze jedno powiedzieć. Słuchajcie, nie przejmujcie się, jak wam coś nie idzie. Ja wam też powiem, że ja zmniejszyłem poziom, czasami mnie denerwuje, na normalny pewno więcej by się działo, ale zmniejszyłem na poziom, na ten niski, słabszy, bo mi się przypomniał Dead Space, jak ja mam ginąć, jak mam walczyć, jak mam, kurde, chcę rzucać komputer, coś, mam wszystkiego dosyć. Postanowiłem to przebrnąć na poziomie niskim jakimś, chociaż czasami mi się to wydaje takie dosyć proste, łatwe, ale czasami też mi się zdarzyło zginąć, także myślę, że tak będzie lepiej. Po co na siłę, po co na siłę? Aha, gra chodzi fajnie, na 30 klatek, no to jest bardzo fajnie, tak na mojego laptopa. Nie wiem, co to się działo tego jednego dnia, że tylko 8 klatek było, no ale cóż, jest dobrze, widocznie coś tam muliło mi na twardym dysku. Na razie jest dobrze, żeby nie przedłużać. Patrzmy do przodu. Dalej, zobaczymy, co nam Polis tutaj szykuje za niespodziankę. No byliśmy też na powierzchni się działo, trochę się strzelało, trochę się walczyło. Dobra, nieważne. Jak ktoś będzie chciał, to sobie obejrzy filmy. A w ogóle to wszyscy są ciekawi, co będzie dalej. O, mamy Polis.
Трудно описать, что я чувствовал в тот миг. Я падал с ног от усталости и в то же время не мог сдержать улыбки. Я справился. Я доставил послание Хантера в Полис, и теперь судьба моей станции была в руках куда более сильных, чем мои собственные. Я выполнил свою миссию.
Ja wypełniał swoją misję. No jakoś mi się nie chce wierzyć, że już teraz przekażę pałeczkę innym i ja już będę kończył. Nie chce mi się wierzyć. Proszę, mapka. No już dobrnąłem, już jestem na środku, za środkiem. No, zobaczymy. Dobra.
Эй, вы на дрезине! Глуши мотор! Не двигаться!
Aha, jadę z Ulmanem, drezyną.
Назовитесь!
Мы фашистен, приехать захватить ваш станция!
Ульман, ты что ли? Мать, повезло тебе, что Иван Петрович тут нет. Он бы твоего юмора не понял. А это кто с тобой?
Парнишка с северных границ. Веду его с черной.
Ну ладно, проезжайте.
To była stacja ciemna, a nie czarna. No jest. Jakoś tak zapominam, nie wiem dlaczego. Fajne to jest. Noktowizory koledzy mają. Proszę, pociąg jakiś pancerny. No to już jest całe miasto, cała stacja. Faktycznie, Polis, całą gębą widać. Super. Fajna ta drezyna, jest taki <laughs> motocykl, można powiedzieć, z przyczepą. No i bramy, no tak, bo jest wojna rusko-faszystowska, jak to oni tutaj tłumaczą nasi. Sądzę, że to będą jakieś sklepy, co? Wreszcie. Aha, już wychodzę, tak? Popaj siup. Gdzie jest Ulman? Ulman zostaje? Idę za tobą, Ulman. Cześć, kolego. Zdjęcie tobie zrobiłem, wiesz? O! Co jest? To jak biuro przepustek, kurde, pierwszy sklep, o co tu chodzi?
Добро пожаловать в Полис, капитан Краснов. Вы к нам издалека, да, молодой человек? Откуда именно?
Он с ВДНХ.
Что же он сам говорить не может?
Слушай, капитан, парень впервые в полисе. Тебе лучше не знать, через что он прошел, чтобы донести послание Хантера Мельнику. Так что давай без этой твоей фигни.
Ладно, ладно, переодевайся. Вот одежда. Вы можете оставить свою амуницию тут, ничего с ней не случится.
Ты передохни пока, Артем, а я разыщу Мельника. Надеюсь, он не на задании.
Да, Ульман, и не забудь поскрести себе спинку в химическом душе. Нужно деактивироваться.
А не забуду, не забуду. Забудешь с тобой, как же.
А то смотри, двухголовые детишки родятся. <laughs> Идиот.
Здорово!
Żartownisi. Nie wiem, czy mam tam iść, czy tutaj może iść coś załatwić, o właśnie.
Еще один такой же? Ты коллекционируешь, что ли?
Aha. Rozumiem, z tobą nic nie załatwię, bo ty masz kombinezon, który ja mam. A ty?
Загадка.
A co tam?
Что?
Последняя работа Калашникова.
Kała.
Что-то тут не так.
Ручная!
Что происходит?
O kurde, ciekawie to wygląda.
Да.
Ale żebym wiedział,
Я просто ждал Кстати, фашисты его все-таки захватили.
Żebym wiedział, czy ma... Co ja mam tylko 38 złotych naboi?
Явно подползают все ближе.
Ja pierniczę, wiecie co się stało? Na pewno strzelałem złotymi nabojami.
Где он? Товарищ полковник, докладываю. Вольно. Артем? Я Мельник. Сравни свою пуколку с моей волыной.
Ale kałach, Boże. Nie mogę przeboleć.
Ну и ладно.
Nowoczesna maszynka. A tam shotgun z granatem. Nic nie kupię. Najwyżej amunicję mogę trochę sprzedać i... Kurde no.
Патронов не надо? Могу предложить.
Te wszystkie sprzedaję oczywiście. Na cholerę mi te.
Этого калибра у тебя нет.
Sprzedajemy.
Ну и где патроны-то? Мои-то вот.
O, trochę mam tych do pistoletu. Nie, nie chcę ich sprzedawać. Naboje mam od cholery, czyli naboje nie kupię. Nie potrzebuję naboi. 190, 1100, 240. Mógłbym trochę sprzedać, ale i tak kałacha nie kupię. Kurde no.
Хороший выбор.
Ile kosztuje ten kałach? Jeszcze raz, kolego.
Оружие, наркотики, а старый свой агрегат можешь отдать бедным.
104. Kurde, może sprzedać amunicję i kupić tego kałacha? Tylko czy on ma lunetkę? Czy mi zależy na lunetce?
Ну и ладно.
Tak chowają tą broń, że nic nie widać.
Аптечки, фильтры, ножи, набор туриста.
Nie wiem, to jest chyba. Tłumik ma
Хороший выбор.
duża szybkostrzelność z doskonałą stabilnością.
Наконец-то у тебя будет приличная пушка. Ну и ладно.
Szlag by to. I dlatego mam tyle amunicji mi zostało.
Все ясно. Спасибо, что сумел дойти. Это почти подвиг. Я созову срочное собрание. Тебя пригласят на него тоже, и ты им все расскажешь. Все члены Совета, пожалуйста, соберитесь в зале заседаний. Повторяю, всем членам Совета просьба собраться в зале заседаний.
Rada, sala posiedzeń, o, ale jest ważne.
Проводи парня в зал заседаний.
O, w mordę, zobaczcie. Poważna sprawa to się szykuje. Aha. A co na sali posiedzeń? Zamknięte posiedzenie jest, rozumiem, że nawet Artiom nie widzi.
Невероятно. Артем, не верю, что Совет отказался помочь твоей станции. Мне просто стыдно за их трусость. Но Полис еще не все метро.
No tak, nie chcą pomóc.
Есть и другие люди, которые встанут на защиту метро от черных.
Cienie, dobrze wiedziałem.
Слушай меня внимательно. Охотники обнаружили сохранившиеся ракетные базы в Московской области. Может, нам удастся привести одну из них в порядок и нанести удар по логову черных. Мои разведчики обнаружили нечто похожее недалеко от ВДНХ.
Centrum dowodzenia D6.
Беда в том, что запустить ракеты можно только из командного центра, который находится где-то в Д6. Но где, мы не знаем. Но мы хотя бы знаем, где искать информацию об этом.
Biblioteka. Tajne archiwum.
Прямо над полисом, на поверхности, находится гигантская библиотека. Это очень опасное место, но в ней есть тайный военный архив. Нам нужно туда попасть. Ты поднимешься прямо отсюда. Я пойду вперед. Доберись до входа в библиотеку, я буду ждать тебя там. Да, и вот еще. Возвращаться мы будем не сюда, а сразу на базу Спарты. Мои люди встретят нас там.
Baza Sparta. No i znowu na powierzchnię. Kurde, ten kałach piękny. No nic, trudno.
Решение совета стало для меня ударом. Но план Мельника подарил мне надежду. И вот вновь я отправлялся наверх, в город, искать секретный командный пункт.
Sposób na obudzenie chmary pocisków. Tylko że tym razem obawiam się, że tutaj będą mutanty. O, już się zaczyna. Już się zaczyna, co? Maska, tak? No tak. Aha.
A nie strzelałem jeszcze przez lunetkę. Ale dlaczego mi się tak trzęsie? Dobra, stojąc tutaj nic nie wydumam. Tam mam iść. Co by tu wziąć za broń? Może pistolet na mutanty, co? Zobaczcie, co ta gra znowu mi fiksuje. Ludzie, coś się dzieje. O co chodzi? 30 klatek jest, a dlaczego mi tak skacze? Bronie mi się zmieniają. Dobra, bo na razie mam dużo filtrów, a za chwilę będę miał za mało. No co jest? No kurde, litości, proszę. W porządku, przeładować, przygotować. Okej. Kałach przygotowany, okej. Pistolet, chodźmy. Pistolet może być dobry na te mutanty, co? O Jezu, zobaczcie, daleko nie szukać. Co jest? Gniazdo os poruszyłem? Miał być dobry pistolet. Daj główkę. Kurde, miał być dobry pistolet niby. A taki piękny wcale nie jest. O Jezu, jeszcze demona mi tu brakuje. Co to jest za delikwent tu? A ja z pistoletem. Gdzie? Ze sztyletem, tak? Wycofywałem się do tyłu, czyli muszę iść tam znowu jeszcze raz. Coś się działo, że tym pistoletem nic nie mogę zrobić. Dobra, chyba eksplorować za dużo nie mogę.
Że ja przeżyłem w ogóle z tymi mutantami. Nie szparko mi to szło, że tak powiem. Gdzie ja mam tam zejść? Na dół? Kurde. Cholera. <gasps> Co się stało? Kurde, nie patrzyłem pod nogi. No i się władowałem teraz. No tak, teraz się utopiłem. Szlak by to trafił. Zaczyna się. Co jest? Demon mnie zwalił. Ach, to o to chodzi. To o to chodzi, że demon mnie tam zwala. Kurde, no to którędy ja tam mam iść? Czy mam iść tam? No tak. Tylko tu nie przyjdę, a tam? W koło? Może tam mam iść. Tylko którędy? Tą rurą? Nie podoba mi się ta rura. A tu? Wejdę, tu nie wejdę. Spróbujemy tą rurą. Już tyle razy zginąłem, to tam jedna śmierć więcej, jedna mniej. No tak, ale pręty, tam są pręty. No tak, rura mi się załamała pod nogami. O Jezu. Niedobrze. Promieniowanie. Cholera, demon. Jest gdzieś w pobliżu. Gdzie ja tu znowu wleciałem? No tak, jakiś kanał i oczywiście musiałem tu wlecieć, nie? Co teraz? Teraz muszę tu iść. Bo mogę je zestrzelić, widzę. Tyle naboi zmarnuję na sople, zobaczcie. Kurde, ale można wyjść, ale jaja. Dobra, tylko gdzie dalej teraz?
Tam? Nie za bardzo. Tu. Tu weszłem, widzicie? Tu mnie gra puściła. Gdzie jesteś, kolego? Czyli wróciliśmy do punktu wyjścia, tak? Czyli mam tu próbować iść. Tylko jak tu pójdę, to znowu będę miał do czynienia z demonem. I znowu będzie is dead. Dalej zmieniaj filtr. Dobrze. No czasami można je zabić. Co jest? Strzelam mu w głowę. Kurde, słyszę demona. Tego latającego. Dlaczego ja nie biorę kałacha? Nie wiecie? Kurde, za mną tu przylazł. Więc tego się nie spodziewałem. Jeszcze się rusza. Zejdź, kolego, mi tutaj ze sztyletu. A nie mogę wziąć? Zobaczcie, jak mi zasłania i nie mogę wziąć. Broni nie chcę. Dobra, gdzie idziemy?
Kurde, nadal nie ma przejścia. Szlak by to trafił. Wiecie co, ja się nie będę patyczkował, kurde. Dosyć mam tej zabawy. Kotka i myszkę. Pojedyncze strzały pistoletem, cholera. Chwilę, filtry mi się pokończą, ludzi nie widzę. Ja tam gdzieś mam iść na lewo, a tam nie ma przejścia. Tam już byłem, ale jak tam przejść? Tam chyba mam iść. To mi wygląda na biblioteka, tak? Dobra, chodźmy. Gdzie możemy przejść? Muszę uważać, kurde, na krawędzi, na zakręty, bo demon przyleci i mnie zwali w przepaść. Tu mamy przejście, tak? O Jezu! Gdzie on jest? Znowu mnie trącił gnojem. Rozejrzyjmy się. Za chwilę stąd spadamy, tak? Mam nadzieję. Dlaczego tak wolno się poruszam?
Артем!
Okej, kolego, już idę do ciebie. Dobra, nic tu nie ma ciekawego, nie? Zajdziemy.
Наконец-то. Вот ты где. А мы уже волновались. Помнишь, что надо делать? Нам нужно попасть в военные архивы, а не где-то под главным залом.
Prześcitelnie gówno. Dość już tego marznięcia, ruszamy, masz rację.
Ладно, хватит морозить себе пушки.
Nie popisałem się z tym przejściem.
Пойдем внутрь.
Naprawdę, takie proste przejścia są, a ja naprawdę się nie popisuję. Dalej, chociaż jednego filtra mi uratuje może jeden filtr. A ty, kolego, co? Idziesz z nami?
За мной, ребята.
A jednak nowy filtr. Kurde, na sam koniec, szkoda.
Dobra, wiecie co? Tak, ja będę kończył w tym momencie. Bo za długi film po prostu będzie.
Великая библиотека была поразительным местом.
Chociaż długi nie będzie, bo będę musiał dużo wyciąć.
Я словно оказался в замке из книжек с картинками, и, как в тех сказках, сокровища стерегли страшные чудовища.
Znaczy dużo, no coś wytnę, no bo ile można kurde ginąć znowu. Dobra, to na razie, bywajcie, buźka, cześć.